A tu się wkomponowaliśmy w taką jordańską uliczkę, centrum miasta. Cudawianki. Przed chwilą wyszedłem z perfumerii. Oryginalne, najlepsze perfumy. Tutaj mamy restaurację. Na przykład. Biedy to tutaj nie ma, bo samochody to dużo widać, pięknych samochodów. Takich konkretnych. Można i kurczaczka sobie zjeść. I takie różne fajne rzeczy. Bardzo taki mile nastawiony naród do pozostałych osób. Są uprzejmi, zachęcają, sprzedają ci wielkie gówno, ale są bardzo mili. Taka jest tutaj zasada. Nikt na ciebie nie krzyczy i możesz sobie... Taki mamy ruch w centrum miasta. Kolejnego. Hi, hi. I widzisz, pozdrawiają cię. Pozdrawiają cię wszyscy. Cieszą się. My też się cieszymy. Tu jest lokalny teatr albo kino. Nie wiem.
Prawo, lewo.
Idziemy w lewo albo w prawo, bo lewo żeśmy szli. Sklep, hotel, taki hotel.
Idziemy tam na targ.
Idziemy teraz w stronę bazaru. Idziemy w stronę bazaru. Obejrzymy sobie coś. Może kupimy, może nie kupimy, ale obejrzymy.